Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam na miks zdrapek po 5 zł. Kupiłam 8 sztuk, także łącznie na dzisiejszy draping przeznaczyłam 40 zł. Mam tutaj takie zdrapki jak moje 77, kocham zdrapki, siódemka, neonowe 7, szalone zakupy, białe złoto, ekstra pensja oraz super linie, które już częściowo wydrapałam. Jeżeli jesteście ciekawi, jaki będzie wynik, to zapraszam do oglądania. Zacznę od super linii. Sprawdźmy więc, jakie będą kolejne symbole. Gwiazda. Nie widzę nigdzie. Piłka. Również nie ma. Diament. Jest tutaj. I mamy jeszcze jeden diament. O, i jeszcze jest tutaj. Księżyc. O, i ułożyła się pierwsza linia. Gdzie jeszcze mamy księżyc? Jeszcze tutaj jeden. Następnie słońce. Słońca tutaj nie widzę nigdzie. Moneta. Nie ma więcej. Popcorn. Nie ma. I łódź. O, ułożyła się druga linia. Czy będzie jeszcze jakaś linia? Nie. Także dwie linie się ułożyły. Sprawdźmy wygraną. O, proszę. 15 zł i 15 zł. No super początek. 30 zł na tej zdrapce. Także świetnie. Zobaczymy, co będzie dalej. Teraz moje 77. Zacznę od bonusa. Jest tutaj kwiat, także w bonusie wygranej nie ma. Wygrywające liczby 27, 17, 28, 18. Moje liczby 3, 29, 26, 16, 19, 14, 12, 36, 24 i 4. Także ta zdrapka jest przegrana. Kocham zdrapki. Wygrywające liczby 8, 16, 33, 23. Moje liczby 31, 25, 21, 18, 34, 30, 4, 1, 2, 17, 7, 22, 23 jest wygrana. 12 i 19. Sprawdźmy wygraną i jest tutaj 5 zł. Teraz siódemka. W niej jeszcze nigdy nie udało mi się nic wygrać, także zobaczymy, co będzie dzisiaj. 23, 11, 9, 34, 19, 12, 1, 24, 21 i 26. No nie. Ewidentnie ta zdrapka mnie nie lubi. Neonowe 7. Jest 5, 9, 9, 3, 6, 4, 8, 8, 5 i 6. Niestety ta zdrapka jest przegrana. Następnie szalone zakupy. Bonus 1 mamy worek. Bonus numer 2 plik. Wygrywające liczby 19, 37, 24, 11. Moje liczby 8, 31, 38, 2, 23, 36, 29, 27, 11 jest wygrana i 18 sprawdźmy. I jest tutaj 5 zł. Teraz białe złoto. Wygrywające liczby 24, 23, 30 i 17. A moje liczby to 8, 32, 15, 31, 25, 22, 14, 26, 9 i 2. Także ta zdrapka przegrana. I zostaje ekstra pensja. Wygrywające liczby 33, 12, 7, 18. Moje liczby. Pierwszy raz napis ekstra pensja. 9, 26, 27, 29, 31, 3, 19, 13 i 17. Czyli ta również jest pusta.
A więc teraz podsumowanie. Na 8 zdrapek wygrały 3, także całkiem nieźle. I na wydane 40 zł zwróciło się 40 zł, także wyszło na zero, super, nie ma strat, także bardzo się cieszę. Mamy tutaj bardzo fajny wynik, super linie 30 zł i po 5 zł tutaj. Myślę, że dzisiaj drapanie udane całkiem, chociaż nie ma plusa, ale ważne, że nie ma minusa. Dziękuję serdecznie za oglądanie i pozdrawiam, pa!